Witajcie kochani w kolejnym filmie na moim kanale. Troszkę może się tutaj zmieniać światło, nie mam niestety na to wpływu, więc tak będzie może migotało, więc z góry Was przepraszam. I jest to chyba najbardziej aktualny film, jaki teraz oglądacie, bo poprzedni, który wjechał na kanał, był jakieś parę tygodni temu nagrywany, bo jak wpadłam w ten ferwor nagrywania vlogmasów, a później vlogów dla Was, tak po prostu wszystkim, czym mogłam, to się z Wami dzieliłam, ale jak zauważyłam, w jakich odstępach czasu te vlogi się ukazują, więc stwierdziłam, że nie ma sensu nagrywać, a że też wiele się u mnie działo, nie miałam czasu na czytanie książek, tak chciałam Wam coś ciekawego, innego pokazać, dlatego te vlogi tak jeden po drugim się ukazywały. W międzyczasie weszły też filmy z opowieściami, tak jak już poprzednio niektórym obiecywałam, więc jak obiecałam, tak trzeba było się wywiązać z umowy. Także takie filmy z opowieściami też co jakiś czas się będą ukazywały. Natomiast wiecie, no, zdjęcia, na, które robiłam na zajęcia, bo tak jak mówiłam, doszkalam się w kwestii fotografii, więc trzeba było zrobić. Teraz się kończy semestr, więc zaliczanie i tak dalej. Do tego praca nad tym wywiadem, o którym tak często słyszycie w tych moich vlogach i innych filmach, że już mi sen z oczu spędza, ale to innym razem. Nagrałam Wam też takie krótkie wejście z tej sali, w którym, w której ten wywiad był opracowywany, więc to już w innym filmie. Natomiast dzisiaj przychodzę do Was z czym? Z rozpaczkingiem. No taki oszukany trochę rozpaczking, bo tutaj już miałam amatorów na to, żeby rozpakować paczkę. Także już wszystko jest na wierzchu przygotowane do tego, aby Wam pokazać. I no cóż, zaczynamy chyba w takim razie. W ostatnim czasie ogólnie przyszło do mnie sporo książek, więc chyba będzie kilka takich filmów, jeden po drugim, w którym, w których będę Wam te książki pokazywała. Także dzisiaj jest taki dzień paczek, bo dzisiaj otrzymałam dwie paczki, czeka na mnie jeszcze jedna w Empiku z nowością, ale, ale to chyba dopiero albo wieczorem, albo jutro odbiorę, więc no niestety nie mogę Wam dzisiaj w tym momencie jej pokazać, ale zobaczycie, co tam zamówiłam.
To może zaczynamy od tych dzisiejszych zdobyczy, które do mnie przybyły. Może tak, na początek pokażę Wam książki, które zamówiłam na Allegro. Są to książki używane. I pierwsza z nich to jest Dziennik Bridget Jones w takiej właśnie formie. Tutaj spodobała mi się okładka. Te biedroneczki są takie słodkie, aczkolwiek chciałabym skompletować całą serię w tych aktualnych okładkach. Natomiast wiem, że tego wydania raczej nie skompletuję w całości, bo wiadomo, teraz jakiś czas temu wyszło chyba Dziecko, więc to ogólnie była taka seria historii ludzkiej, bo tam wiem, że były jeszcze inne tytuły, ale chciałabym przeczytać tę książkę. Nie wiem właśnie, czy mi się uda jeszcze zdobyć pierwszy tom z tej serii, którą chcę sobie skompletować, więc zamówiłam, ona chyba siedem pięćdziesiąt kosztowała, czy coś koło tego. Następnie teksty Karola Wojtyły, to są teksty poznańskie, twarda oprawa, ładne wydanie. Szczerze mówiąc, nastawiałam się na poezję. Nie wiem dlaczego, może dlatego, że tak ostatnio u mnie sporo poezji. No ale w wolnej chwili sobie podczytam, a to są, to są prawdopodobnie chyba jakieś kazania czy listy. No zobaczę, jak się zapoznam, to być może pewnie Wam o tym opowiem więcej. I wpadła w moje ręce taka stara, stareńka książka Władys- Władysława Reymonta, rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty czwarty, Nil Desperandum. I to jest książka z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Powiem Wam, że ogólnie jak na te lata to jest książka w dobrym stanie, bo kartki nie latają, wszystko się trzyma mm, razem. No jedynie wiadomo, są takie plamy, yy, chyba no, związane ze starością bądź z użytkowaniem. Jest, nie wiem, czy to prawdopodobnie jest chyba takie zakurzenie. Zobaczę, yy, bliżej się jej przyjrzę, wtedy będę wiedziała, czy coś się z tym da zrobić, czy ona taka będzie, ale ja lubię stare książki i jeszcze jak one mają takie oryginalne okładki, to po prostu moje serce zaczyna szybciej bić. Dobra. Następna książka, a w zasadzie dwie, związane z jednym tytułem, to jest to Co było przyczyną całej tej paczki z Allegro, a mianowicie Potop, część pierwsza i druga, bo jest on wydany w dwóch tomach. Dlaczego? Nie dlaczego on jest <laughs> wydany w dwóch tomach, tylko dlaczego akurat te książki w takiej formie. Ja zbieram takie książki, mam pana Wołodyjowskiego i teraz będę szukała jeszcze Ogniem i Mieczem. Chciałabym mieć w całości, no jak mam już jedną, to chciałabym mieć kolejną i żeby taki komplet był. Także są to poszukiwane przeze mnie egzemplarze. Jest to, to chyba się ukazywało bardzo dawno temu w takiej formie kolekcjonerskiej, być może w kioskach. Nie wiem, bo ja wtedy akurat nie widziałam, nie interesowałam się tym, nawet nie wiedziałam, że takie książki wychodziły. Dopiero kiedyś tam gdzieś na Allegro widziałam jeden egzemplarz, drugi egzemplarz i to mnie zainteresowało. Także Potop, jedynka i dwójka. Dobra. I tutaj mam jeszcze książkę, która miała być czymś innym w środku niż się okazała. Chicago, czy Chicago, raczej Chicago, tak powinno się chyba wymawiać. Portret miasta. Myślałam, że to jest taki album ze zdjęciami, ale no nie. Oczywiście są tutaj zdjęcia, ale jest tutaj bardzo dużo tekstu, więc rzeczywiście to będę mogła się dużo dowiedzieć na temat tego miasta. A dlaczego akurat Chicago? A dlatego, że udało mi się poznać kilka osób, które tam przebywają, a chciałabym coś na temat tego miejsca wiedzieć, jakie tam są warunki, no bliżej po prostu poznać miasto. I jeszcze jedna książka o założeniu Poznania i inne legendy. Też twarda oprawa. No, książka jest delikatnie uszkodzona, ale ja to sobie podkleję klejem intrligatorskim, to może nawet nie będzie widać. I tu są właśnie, tak jak sam tytuł mówi, legendy. Jest to chyba kretowy papier, tutaj piękne ilustracje. O, tutaj jeszcze coś było, <laughs> jakaś ulotka dostałam <laughs> w bonusie. No i tak, widzicie, książka wygląda. W ogóle, słuchajcie, mnie bardzo ostatnio interesują legendy, baśnie, wszystkie takie książki. Chciałabym, które są dostępne, zebrać, bo mam, mam takich książek kilka i chciałabym mieć po prostu całą kolekcję chociażby z tej serii Media Rodzina, ale nie wszystkie są dostępne, to są baśnie świata. Także co mi się uda zebrać, to zbiorę, jeśli nie, no to będę czekała gdzieś na jakąś okazję na Allegro na przykład. A związane jest to z tym, że właśnie to są historie, które można opowiadać, które bardzo rozwijają wyobraźnię, dają nam możliwość poznania kultury innych państw, ale także nasz, nasze tutaj polskie historie. I to jest całość z Allegro. Natomiast teraz Wam przedstawię książki, które zakupiłam w księgarni internetowej Dedalus. Tam można kupić dużo takich książek, które są w bardzo niskich cenach, ale nawet są zafoliowane, całkowicie nowe. Oczywiście są też egzemplarze, które są lekko naruszone, bo były one powystawowe, czy w jakimś tam inny sposób zostały naruszone. I pierwszą taką książką jest książka Szekspira, Opowieść zimowa. I powiem Wam, że ona jest właśnie zafoliowana. I nie mam tutaj chyba nic takiego, czym bym mogła spróbować tę folię rozerwać, żeby zobaczyć, co jest w środku, ale może tak mi się uda. Słuchajcie, wiem na pewno, że książka ma obwolutę. Wydawnictwo, e, wydawnictwo A B. I tę książkę chciałam sobie kupić już bardzo dawno temu, z dwa trzy lata, e, ale ona mi zniknęła po prostu z księgarni, w której ją sobie wypatrzyłam, bo tak zbierałam zamówienie, zbierałam, bo tam dużo książek można było kupić za niewielką cenę, więc chciałam sobie odpowiednie zamówienie uzbierać. Ona się w międzyczasie sprzedała, później się nie ukazywała przez dłuższy czas i teraz jak konkretnych książek właśnie szukałam na Dedalusie, no chodziło mi to głównie o te baśnie legendy, to, to ona się pojawiła. Ja mówię, no jak jest, to po prostu biorę, żeby później nie było takiej sytuacji jak wtedy. Słuchajcie, dobieram się do tej książki, już folię zdjęłam. Prawie, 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 o, jest, dobra. No więc tak, yy, otwieramy. Zobaczcie, jest taka obwoluta, a książka w środku wygląda tak, znaczy książka, okładka. E, więc już chwileczkę założę to tutaj, o. E, no i cóż, no po prostu w formie dramatu.
No, kiedy ją przeczytam, nie wiem. Skoro to jest opowieść zimowa, to prawdopodobnie dopiero może się zabiorę w przyszłym roku, aczkolwiek niekoniecznie. Książka też, jak widzę, jest szyta, także bardzo dobre wydanie książki. Eee, no właśnie, a propos <laughs> opowieść zimowa i będę czytała, jak będzie zima. No teraz jeszcze troszeczkę tej zimy mamy, ale przypomniało mi się, jak czytałam Słaboniową i Z piekła duchy. I początek właśnie się zaczynał w taką mroźną zimę, w taki wieczór zimowy. Ja mówię, o, jest jeszcze luty, to mogę przeczytać. A bardzo chciałam tę książkę przeczytać, bo pierwszy raz widziałam ją u Esy właśnie też kilka lat temu i mówię, przeczytam. Jak zaczęłam czytać, okazało się, że o, to nie jest tak do końca, że tam jest taka zima. Ale nie będę Wam na razie zdradzać. O Słaboniowej może innym razem, lecimy dalej. I słuchajcie, Wielka Księga Legend Warszawy. Słuchajcie, ta książka też kiedyś mi uciekła. No teraz na szczęście się uzupełniła. I słuchajcie, jeżeli Was interesują takie rzeczy, to naprawdę wpadajcie tam na Dedalusa i zamawiajcie, bo te książki się szybciutko, szybciutko po prostu upłynniają. Zobaczcie, jest bardzo, bardzo fajnie wydana, bo raz, że tak, twarda oprawa, kartki są tak stylizowane na takie, jakby były, wiecie, pobrudzone ze starości. No i są różne tam takie dodatkowe ilustracje. No tutaj widzicie złota kaczka. No wiadomo, jest tutaj, jest tutaj zbiór legend, które zapewne znacie ze szkoły bądź z innych miejsc. Może sami czytaliście nawet. No wiadomo, Bazyliszek, Warszawa, Warszawska Syrenka, takie podstawowe, ale jest wiele, wiele innych legend, których ja na przykład nie znałam. Na przykład Most Zygmunta Augusta, cmentarz przy kościele Świętego Jerzego, dzwonu na Kanonii, meteorolog Antoni Magier i wiele, wiele innych. Naprawdę, książka jest bardzo dobrze wydana, twarda oprawa, szyta. Także jeśli lubicie takie książki, jeśli interesujecie się właśnie legendami i innymi takimi historiami, to warto. Autor Anna Wilczyńska, ilustrowała Małgorzata Lewandowska. No spójrzcie, w ogóle no, no pięknie wydana. Podoba mi się, bardzo mi się podoba. I książka, na którą też się czaiłam jakiś czas temu, Balzakiana Jacka Dehnela. O tym, że ja lubię treści Jacka Dehnela, to na pewno wiecie, bo już nieraz to podkreślałam. Mam wszystkich to na, wszystkie to na pewno nie, ale większą część mam. Ale też wszystkich z tych, z tych książek, które mam, wszystkich też jeszcze nie czytałam. No to chyba tyle na temat <laughs> Jacka Dehnela, bo jak się zacznę rozgadywać, to może nam tutaj zejść do samego wieczora. I książka Harun i morze opowieści. Myślę, że niektórzy z Was znają to nazwisko Salman, Salman Rushdie, Rushdie. Przepraszam, nie wiem, jak przeczytać to nazwisko. I tak, twarda oprawa, tutaj jest obwoluta, książka szyta, co tam w środku? W środku po prostu tekst. Jest podzielony na rozdziały, rozdziały, karta rozdziałowa jest lekko zdobiona. No, myślę, że się będzie, będzie przyjemnie czytało, bo kartki nie są białe, są właśnie takie kremowe, więc myślę, że będzie ok. Opis mnie zainteresował. Też słyszałam dużo pozytywnych opinii, między innymi jak byłam raz w naszym radomskim antykwariacie, to pan bardzo pozytywnie się na temat tej książki i innych tego autora wypowiadał. I mam tutaj teraz przy sobie książkę naszego autora tutaj właśnie z terenów Radomia, Zenona Gierały, Cygańskie srebrno, srebro, baśnie polskich cyganów nizinnych. Baśnie polskich cyganów nizinnych. Do tego dodana jest płyta C D, jest ona tutaj wklejona z tyłu. Ta książka też była zafoliowana. I słuchajcie, w ogóle zobaczcie, jak pięknie wydana, ozdobiona ślicznie. Tak, w środku też są, słuchajcie, piękne ilustracje. Książka jest dosyć ciężka, bo ma właśnie ten papier kredowy, więc no tak troszeczkę to ciąży, ale, ale to nic. Zenona Gierałę ja poznałam jako autora poprzez baśnie i legendy ziemi radomskiej. I właśnie najbardziej mi utknął w pamięci tamten tytuł, to też w jakimś tam stopniu będę Wam nawiązywała do tamtej książki. Coś będę chciała bliżej Wam przy, bliżej przybliżyć, tak, więcej tak ciekawych informacji powiedzieć na ten temat. Natomiast sama właśnie jestem zainteresowana tą książką, bo ja nigdy nie miałam kontaktu z nią, nie wiedziałam, że takowa jest. Natomiast najnowsza książka Zenona Gierały wyszła jakiś czas temu i to są chyba zamki i pałace w legendach i baśniach polskich, czy Zamki w legendach i baśniach polskich. Taki właśnie podobny tytuł. Też będę chciała się tak, no powiedzmy, zabezpieczyć w tę książkę, tak, kupić ją sobie, ale to wszystko po kolei. No, no to chyba tyle na temat, na temat właśnie te, tej książki. Natomiast u nas w muzeum, w Muzeum Malczewskiego jest wystawa właśnie poświęcona postaciom i historiom związa-, właśnie związanymi z baśniami z terenu tutaj ziemi radomskiej. Jeżeli mi się uda, to się na nią wybiorę. Jeżeli nie, no to, no to będę żałowała, bo myślę, że, że warto coś takiego zobaczyć. No ale to wiecie, jak to teraz jest z tymi muzeami. Różnie bywa, być może zanim ja będę mogła się tam wybrać, to może już nie będzie tej wystawy, trudno powiedzieć, ale nie, nie, nie będziemy się nad tym rozwodzić. Będzie, to będzie, nie będzie, no to trudno. Takie oto wydanie Złota Legenda z nadpolskich jezior i lasów. Autor Jan Skorupski. Wydawnictwo Jedność. To jest to samo wydawnictwo, które wydało właśnie te cygańskie srebro i tak samo te baśnie i legendy ziemi radomskiej. Bardzo podobnie jest wydana. Zobaczcie. Piękne ilustracje. Też właśnie ten papier kredowy, ale już nie biały, tylko taki beżowy, z takimi jakby, to jest taka imitacja takiego starego papieru, gdzie jeszcze można było takiego chyba z makulatury, gdzie wiecie, takie resztki czegoś tam można było zobaczyć. No, przyjrzyjcie się, widzicie te takie plamki. To właśnie, to właśnie, to wydaje mi się, że to jest imitacja tych takich różnych paproszków, no nie wiem jak to nazwać, które były właśnie na kartkach niektórych książek. To jeszcze w latach osiemdziesiątych zdarzały się takie. Widywałam, widywałam właśnie takie książki. Takie oto wspomnienia. Tutaj konik, tak. No więc trochę tych legend mi się nazbierało. I ostatnia książka z tego właśnie zamówienia, która nie była planowana, ale jak zobaczyłam, była w dobrej cenie też i kupiłam ją z myślą o osobie, która się właśnie interesuje Rosją, kulturą wschodnią, więc myślę, że to będzie taka miła niespodzianka dla tej osoby. Słuchajcie, Rosja. Pięknie wydany album, przynajmniej na razie tak mi się wydaje. Zobaczymy, co jest w środku.
Zobaczcie, taka jest wklejka, taka, ojejku, jakby stare złoto. Tutaj może źle to widać, ale w takim dziennym świetle to takie, taka imitacja starego złota. Słuchajcie, to jest takie <laughs> ciężkie. O mamusiu. No wiadomo, papier kredowy. No tak, słuchajcie, piękne albumowe zdjęcia, trochę, trochę tekstu, nawet więcej niż trochę. Spójrzcie, ojejku, jejku, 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 jejku. Zobaczcie, widzicie? O, o. Wiecie, Rosja szczególnie <laughs> kojarzyła mi się zawsze z tą budowlą. Ja w tym momencie nie pamiętam, jak ona się nazywa, w Moskwie, na placu, na placu, widzicie, zapomniałam. Ale zawsze jak byłam dzieckiem, to właśnie ta konkretna budowla, to jest Plac Konsomolski? Konsomolski? Ojejku, wiecie co? Nie pamiętam. Postaram się Wam gdzieś wkleić napis, żebyście też wiedzieli, o czym ja mówię, żebyście sobie mogli w internecie odszukać, odszukać tę budowlę, bo tak, tak postaram się teraz tutaj szybciutko przerzucić kartki, może akurat mi się rzuci w oko. Tam są takie wieże i one mi się kojarzyły z lodami, takimi lodami w rożku. Zawsze jako dziecko to sobie wyobrażałam, że to są lody. No, jak dziecko, bujna wyobraźnia. No i tak naprawdę co? Język rosyjski, szkoła. I to była cała moja, cała moja taka dziecięca wiedza i dziecięce wspomnienie na temat Rosji, wtedy to Związku Radzieckiego. Właśnie Moskwa była takim. I korespondencja z, właśnie z dziećmi z tamtych terenów. Kiedyś to było właśnie bardzo popularne. Wymienialiśmy się takimi listami, pisaliśmy do siebie w języku rosyjskim. No, było, było ciekawie. W tym momencie, wiecie co, ja już nie pamiętam w ogóle tego języka, a posługiwałam się nim bardzo e, sprawnie, no płynnie, e, w sumie bardzo blisko na takim poziomie jak językiem polskim. No ale gdy się nie używało, no to niestety, e, no, jest jak jest. Dobra, słuchajcie, i też ten album nie był jakiś specjalnie drogi. On tutaj cena okładkowa jest sto dziewiętnaście złotych, a ja za niego zapłaciłam chyba jakieś, żeby nie skłamać, trzydzieści złotych? Nie, to jest jakiś, to nie jest ten paragon, nie wiem, czy ja gdzieś mam paragon. Paragon na pewno mam, tylko nie wiem gdzie. Zaraz zobaczymy, nie, nie mam tutaj.
No nie mam, ale w każdym razie chyba jakieś trzydzieści złotych yy, kosztował ten album, więc ze stu prawie dwudziestu złotych, trzydzieści złotych to, to nic, ale kawał, kawał książki. I na koniec pokażę Wam książkę, którą zamówiłam u mojej koleżanki w księgarni. To jest Kraina Wesołej Szkoły. I to są baśnie japońskie. To jest pierwszy tom. Tam było trzy tomy, ale niestety w momencie, kiedy zamawiałam, tych dwóch pozostałych już nie było. Także będę polować. I tutaj właśnie mnie zainteresowała ta książka, dlatego że jak wiecie, jeżeli oglądacie opowieści, to całkiem niedawno ukazały się dwie opowieści z tak zwanego kaidanu, kaidan, czyli z opowieści grozy, japońskiej opowieści grozy. Natomiast tutaj są po prostu baśnie, tak? Mam nadzieję, że tutaj nie ma takiej grozy, <laughs> bo to nie jest opatrzone żadną nazwą kaidan, więc być może to są tradycyjne japońskie baśnie. Informacja była taka, że nigdy do tej pory nie były publikowane. To jest publikacja, która po raz pierwszy się pokazała na rynku polskim, więc postanowiłam się z tym zapoznać. Kiedy ja to wszystko przeczytam? Nie mam pojęcia. Ale mam nadzieję, że niebawem. To jest pierwsze wydanie z dwa tysiące szesnastego roku, więc troszeczkę czasu minęło. Może nie są to takie najświeższe, ale dla mnie są. I kochani, na ten moment to jest wszystko. Tak jak Wam mówiłam, czekam jeszcze na odbiór jednej paczki, ale to tylko tam jest jedna książka. Natomiast jakiś czas temu też dotarły do mnie książki, ale to już w osobnym filmie Wam pokażę, bo ten już będzie dosyć długi i tam będą właśnie te, które w tym poprzedzającym czasie od tych paczek te książki do mnie przybyły i to, co teraz będę odbierała na dniach z Empiku. Poza tym będę oczekiwała jeszcze jednej paczki z baśniami, więc chętnie się z Wami podzielę. I już w tym momencie się będę z Wami żegnała. Zapraszam do moich opowieści Kaidan, a także do pozostałych, które już jakiś czas temu się ukazały. Również zapraszam Was na stronę Bitwa na opowieści. Tam biorę udział w tak zwanych solówkach i jest tam już wyświetlona moja opowieść o Dandai. Tytuł to jest Dar rzeki Fly.
I cóż, no, jak obejrzycie, to podzielcie się wrażeniami i odczuciami na temat tej opowieści. A czwartego bądź szóstego marca, tak, szóstego marca ma być na stronie właśnie B N O, czyli Bitwa na Opowieści, na fanpage'u, na Facebooku, live. Właśnie z nami, z opowiadaczami, którzy brali udział w tych solówkach. Będzie można nam zadawać pytania, my będziemy mogli na nie odpowiadać. Także to będzie o dziewiętnastej bądź dziewiętnasta trzydzieści. Ja jeszcze sprawdzę, wrzucę Wam link pod film i tam będziecie mogli się przekierować do wydarzenia, a później już tylko śledzić rozpoczęcie. Także serdecznie Was zapraszam. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się wesoło. Dzisiaj taki wiosenny dzień, więc do następnego. Pa!